Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Mr Łuki 15 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagram dla was to, co obiecałem, czyli test energetyków, czyli Rockstara i Red Bulla. Sprawdzimy ich pod względem smaku, jakości i wypicia, co się może stać. Także zapraszam was do oglądania. Weźcie też pod uwagę, że troszeczkę ryzykuję nagrywając ten film. Nie wiadomo, co się może stać po takich dwóch energetykach, więc pierwszą taką rzeczą, jaką miałbym wam do przekazania, to to, żebyście pamiętali o zasubskrybowaniu mojego kanału, żebym mógł jeszcze bardziej nagrywać dla was takie filmy i po prostu pokazywać, jak wy odbieracie to i czy warto, więc także zapraszam was do oglądania i do subskrybowania kanału i do oglądania filmu. Także zapraszam do oglądania dalszej części programu. 10-minutową przerwę, ale to mniejsza. Teraz czas na degustację energetyka. Zaczniemy sobie od Red Bulla. Jak widzicie, otwarcie trochę jest ciężkie. To już ma minus. Także, no co, próbujemy. Sprawdzimy, jak smakuje. Powiem wam szczerze, że już raz kiedyś piłem Red Bulla i on w ogóle nie przypomina, jakby był prawdziwym energetykiem, tylko jakby przypomina taki jakby ubogi soczek. Nie potrafię go do niczego przyrównać. Po prostu tak jakby normalny taki energetyk, który po prostu można kupić normalnie w sklepie, ale no cóż, poczekajcie, wezmę jeszcze jednego łyczka, może wtedy coś tam się zmieni w smaku. Dalej nic. Także jak widzicie, nie pasuje mi ten energetyk, ale jak widzicie, pod względem smaku jest on bardzo dobry, ale musicie pamiętać, że po takiej dużej ilości nie wiadomo, co się może potem stać. Dlatego odkładam go na razie i później i teraz porównamy sobie drugiego energetyka, którego dla Was zaraz za chwilę zacznę. I to jest Rockstar i jak widzicie, w smaku on pewnie będzie wyglądał bardzo dobrze, dlatego teraz sprawdzimy, jak on będzie smakował i jak będzie pod względem smaku, jakości i zapachu. I czy będzie dobry i czy może on wygra tą konkurencję, czy też Red Bull. Także spróbujmy. Jak widzicie, tutaj też mogę dać malutki minus, ale może będzie łatwiejsze. O, widzicie? No tutaj już otwarcie będzie lepsze, więc to już ma taki leciutki plus, jak widzicie, więc próbujemy, zobaczymy, jak to smakuje.
Powiem wam szczerze, że ten energetyk trochę lepiej smakuje. I teraz porównajcie sobie w porównywaniu Red Bull a Rockstar, to w smaku prawie można powiedzieć, że on jakby można powiedzieć wygrywa tą konkurencję, więc w pewnym znaczeniu można powiedzieć, że jest dobry. Także można go wypić troszkę więcej i sprawdzimy pod względem, czy w jakości takiej, czy jest dobry. Jak powiedziałem, że trochę czuć faktycznie, że lepsze otwarcie ma, to już ma pierwszy plus. Drugie, że czuć taką charakterystyczną zapach tego, czyli taki jakby taki słodziutki, taki truskawkowy smak jakby. I trzeci, że pod względem smaku, tak jak wam mówiłem, jest bardzo dobry, więc jak mogę wam powiedzieć, jest bardzo dobry. A więc teraz zrobię chwilową przerwę i zaraz wracam do chwilę. Następny, ten sam dzień, godzina ta sama, minęły kilkanaście minut od tego, jak napiłem się Rockstara i kilka minut, jak napiłem się Red Bulla. Jak widzicie, trochę lepiej się czuję, ale teraz najważniejsza część odcinka, którą lubicie, czyli wypicie i co się może stać po takiej ilości dwóch energetyków. Także próbujmy, zobaczymy, co się może stać. Wasze zdrowie. Trochę ciężko wchodzi. Jak widzicie, trochę słabo idzie, w smaku, znaczy w smaku jest dobre, ale jak widzicie, dobre jest, ale trzeba pić dalej. Dobre. Jak widzicie, smakowo jest naprawdę pyszne.
Jak widzicie, recenzja mogę już powiedzieć. Naprawdę dobry. I pod względem smaku jest naprawdę bardzo słodki. I można powiedzieć, że w porównywaniu Red Bull a Rockstar on raczej wygrywa tą konkurencję. No. Także jak widzicie, żeby nie iść na próżno, teraz czas na Red Bulla. Także, no cóż, warto próbować, zobaczymy. Może faktycznie pod względem smaku jest dobry. Dobry jest. Ojej, trochę dobry. Ale jak widzicie, widzowie, naprawdę porównywając te dwa, to naprawdę ten o wiele ciężej wchodzi od tamtego, bo trochę gorszy smak, ale jakość, no ale trochę gorzej i ciężko wchodzi. Nie wiem, czy nie będę musiał zaraz popity jakiejś sobie wziąć. Trochę można odczuć, że ciężko wchodzi, ale to nic takiego. Ciężko wchodzi. Dobra.
Jak widzicie, już jest połowa. Jak tego nie zwymiotuję, to będzie dobrze. Ale czuję delikatną ciężkość na żołądku po Red Bullu. Więc nie wiem, chyba nie dam rady go wypić, ale zobaczę. O mój Boże. Także jak widzicie, widzowie, Red Bull już odpada, ale mogę go później wypić, ale pomiędzy tymi dwoma ten wygrywa, ten tak średnio. Także zaraz do Was wracam za chwilkę. Wracam do Was po krótkiej przerwie, bo ja się słabo czułem po tej ilości dużej energetyków. Jak widzicie, już jest trochę połowa tego wypicia. Ale może się uda dokończyć, więc piję dalej. Jest dobre. Dobre. Będzie dobre picie. O. Także dzisiaj jest dobre. No. Idzie coraz lepiej. Już jest prawie końcówka.
Końcóweczka. Także teraz mogę Wam streścić, jak to smakowało. Naprawdę Red Bull był bardzo dobry pod względem wypicia. I teraz porównujmy sobie Rockstar versus Red Bull. Naprawdę one są tak bardzo dobre pod względem smaku i jakości smaku. Ale Rockstar ze względu na to był bardzo słodki i on, można powiedzieć, wygrywa to, ale w pewnym znaczeniu też był dobry. Red Bull tak samo, ale tutaj trochę był tak 1/4 tego, też był taki mniej trochę słodki. I teraz mogę Wam wstępnie po wypiciu tych energetyków, które Wam zaprezentowałem, powiedzieć tak, że po wypiciu tych dwóch energetyków czuję się tak jakby dobrze, ale czułem tak jakby, że mój organizm jakby trochę ten, jak widzicie, trochę mam, mówię tak trochę, tak sobie w wypiciu dwóch energetyków, ale naprawdę test, można powiedzieć, uważam za udany. Także jeżeli jeszcze nie oglądaliście moich poprzednich filmów, to zapraszam do subskrypcji, do komentowania i do lajkowania filmów. I nie zapomnijcie o subskrypcji na kanale. To w tym filmie wszystko. Dziękuję za oglądanie. Na razie, trzymajcie się. Cześć!